Jest godzina 7.30, w Polsce w pół do pierwszej mamy 7 godzin przesunięcia, powiem Wam, że nawet całkiem dobrze udało nam się zaaklimatyzować, nie mieliśmy dużego problemu z jetlagiem, idziemy właśnie na autobus, będziemy jechać na Wielki Mur. I film, którego miało nie być. Dlatego, że kiedy pytałam Was na Instagramie, kiedy zrobiłam ankietę na Instagramie, jakie filmy z Chin chcielibyście zobaczyć, to prawie nikt nie zaznaczył Wielkiego Muru, a wręcz dostałam nawet kilka komentarzy. Wszystko, tylko nie ten przereklamowany chiński mur. Ale ja tak sobie pomyślałam, że pojechać do Chin i nie zobaczyć Wielkiego Muru, to jak pojechać do Egiptu i nie zobaczyć piramid. Więc zdecydowałam, że i tak pojadę na ten. Wielki mur. I teraz jeszcze kwestia tego, czy wrzucę ten film. Więc jeżeli słyszycie teraz, widzicie to, co mówię, słyszycie to, co mówię, to znaczy, że zdecydowałam się ten film wrzucić. A jeżeli nie, to w sumie to moje gadanie i tak nie ma większego znaczenia. Jadę na fragment chińskiego muru, który jest oddalony około 70 km od Pekinu. Jest on trochę dalszy z tego, co wyczytałam. Nieco Mniej skomercjalizowane. Będzie tam trochę mniej turystów. O ja, p... to raczej latania dronem nie będzie. nami chyba z pięć autobusów. I raz po raz mijają nas kolejne autobusy wypakowane turystami, więc jednak chyba będzie bardzo dużo ludzi. Spójrzcie, tam już widać wielki mur, idzie tutaj grzbietem. Tych gór, tutaj, tutaj, nawet widać gdzie gdzieniegdzie wieżyczki strażnicze. Powoli zaczyna się kolejny spokojny dzień pod chińskim murem. Wydawałoby się, że w takim miejscu jak tu, gdzie jest dużo ludzi, gdzie jest dużo turystów, mogłoby być brudno. Mogłoby być dużo porozwalanych śmieci, ale tak nie jest. Jest bardzo, bardzo czuściutko. Zawsze marzyło mi się przywiezienie z Azji takiego kapelusza, jakiego używali kiedyś Chińczycy na polach ryżowych. A tu zobaczcie, czapeczka z Pandą, ale na to przyjdzie jeszcze czas, jak pojedziemy do Chengdu. O, ta jest też ciekawa. Te czapeczki z daszkiem, czy też same daszki, są bardzo tutaj popularne. Kiedy je ludzie noszą, to to wygląda tak jak grzybek pieczarka, albo tak bardziej po chińsku grzybek mun. Tak mi się przynajmniej kojarzy. Jest tutaj Burger King, nawet. Bardzo mało turystyczne miejsce. No, z chińskim murem nie ma problemu. Terakotowa armia? Proszę bardzo. Przed wejściem do Wielkiego Muru można znaleźć wszystko, a nawet więcej. Jeżeli ktoś nie ma czasu na to, żeby zwiedzać całe Chiny, to może to zobaczyć również tę armię. Ciekawe, czy to jest 1 do 1. Powiem Wam, że rześko tutaj jest. Jak wyjeżdżałam z Pekinu, to było mi, tak sobie myślałam, że w tej kurtce nawet za ciepło. A tutaj czuć taki górski rzewki powiew. Pokażę Wam coś jeszcze. Mówiłam wam, że jest tutaj bardzo duży porządek, służby sprzątające używają do zamietania chodników takich właśnie mioteł. Można powiedzieć dosyć ekologiczne rozwiązanie, bo zrobione z gałęzi drzew. Jeśli to jest mało komercyjna część muru, nie chcę wiedzieć, jak wygląda ta łatwiej dostępna. Przeważają grupy turystów z Chin, w tym prawdopodobnie wycieczki szkolne z dzieciakami, chociaż po Azjatach ciężko jest poznać wiek. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że to są jednak szkolne wycieczki. Zobaczcie, jakie mają dresy rozpoznawcze. Nie wiem, czy to są jakieś ubrania szkolne, czy to są grupy sportowe. Trochę mnie to martwi, ale okazało się, że mój paszport nie zadziałał na wejściu. Coś, mój paszport nie chce działać. No nic, zostawili mnie samą. Teraz... Rad sobie. It doesn't work. Kilka razy próbowałam, w końcu podeszła do mnie jakaś pani, no i wklepała ten paszport gdzieś tam do jakiegoś urządzenia. Co nadal nie sprawiło, że on zadziała, Opuściła mnie po prostu jakąś boczną bramką. No i trochę mnie to martwi, bo teraz jak się okaże, że gdzieś dalej też ten paszport nie działa, to co będzie? Też mnie będą przepuszczać? Czy, czy, czy będzie jakiś problem i, i się okaże, że zaraz w ogóle nie będę mogła wejść na wielki mur, bo nie będzie biletu albo czegoś? Nie wiem, zobaczymy. Jest trochę panika. Zobaczcie, jak dużo ludzi tutaj jest. Jejku. A ja myślałam, że tutaj, wiecie, będziemy jednymi z nielicznych, bo tak czytałam o tym miejscu, że ono nie jest tak bardzo popularne wśród turystów. No ale może nie jest popularne wśród turystów, a jest popularne wśród lokalnych grup szkolnych. Na przykład, bo to są chyba dzieciaki ze szkoły, te notabene, które wcześniej widziałam w Dresie. Kolejka jest aż tam. Na końcu tego budynku jeszcze wykręca rogala. No i tutaj, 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 tutaj i jeszcze kawał, kawał za nami. Po kupieniu biletów na Wielki Mur, które kosztował 40 Juanów od osoby. Czekamy w kolejce na autobus, który ma nas podwieźć pod wejście do tego muru. Ma być to 5 do maksymalnie 10 minut. Szkoda, powiem Wam szczerze, że nie można tej drogi pokonać pieszo. No ale tak to najwyraźniej w Chinach wygląda. Lubią mieć wszystko pod kontrolą. Tak więc zostaniemy wsadzeni w takie oto autobusy, jak tutaj, podjeżdżają jeden za drugim. No i podjedziemy pod to wejście do Wielkiego Muru. Już mi głowa pęka, szczerze mówiąc, od tego hałasu. OK, to małe sprostowanie. Jednak nie trzeba jechać tym busem. Można sobie podejść piechotą, jeżeli ktoś chce. Mało ludzi się na to decyduje. Nie ma chodnika żadnego wzdłuż, więc jeżeli ktoś się decyduje, to musi sobie iść właśnie ulicą. I z tego co widziałam, przynajmniej teraz jak jechaliśmy, to dwie osoby w takich fioletowych dresikach szły. Stąd wiem, że można, można na wielki mur wejść sobie piechotą w górę. Tutaj tą drogą. Można również jechać kolejką. My się decydujemy na to, żeby jechać kolejką, dlatego że nie mamy zbyt dużo czasu, a chcemy przejść cały ten fragment Wielkiego Muru. Więc idziemy na kolejkę, zobaczymy jak to wygląda. Znów odbywa się tutaj skanowanie paszportu i mój paszport znowu nie wszedł, więc pan go wpisuje do takiego urządzonka. Tutaj zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powinien mieć chyba w systemie, że jestem i mam kupiony bilet. Thank you. Tak jak myślałam, będzie problem z tym paszportem przez cały czas. Natomiast dobrze, że jeszcze działają jakoś te urządzenia i gdzieś tam jednak w tym systemie jestem i mogę wejść z trochę, może większym problemem, ale jednak. Hi! Gotowa na przygodę. No to jedziemy. Obrócę Wam kamerkę, żebyście mogli zobaczyć to, co ja widzę. Tutaj, spójrzcie, jest zrobiony taki zjazd Alator saneczkowy. Z wielkiego muru, tak, tak. Można zjechać sobie na takich pseudo-saneczkach. Jest tutaj cisza i spokój w porównaniu do tego, jak było na dole. Nawet mogę mówić normalnie i słyszę, jak bardzo brzęczy mi w uszach po tym hałasie, który był w kolejce. Ojejku, przede mną wielki mur wygląda. Pięknie. Czuję, że widok stamtąd będzie cudowny. Jeszcze te kolorowe drzewa. Pierwsze wrażenie jest niesamowite. Po pierwsze, ten widok tam. Poszarpane góry w tym takim charakterystycznym, w jaki zwykle góry widać z daleka, kolorze takim granatowym. A im bliżej, tym ten kolor robi się bardziej brunatny, bo mamy jesień, początek listopada. A z tej strony. Widać wielki mur, wygląda przepięknie, majestatycznie, potężnie. Jest ogromny, wije się pomiędzy szczytami. Od tutaj, z tej strony, są tam schody, widać. Na górze jest wieżyczka strażnicza, i zobaczcie, przewija się na drugą stronę, i idzie tam, tam jest kolejna wieżyczka. Mur nazwany jest również Wielkim Smokiem. Zastanawiałam się dlaczego, skąd takie porównanie, i teraz, nawet, nie muszę się za bardzo na tym zastanawiać, bo to naprawdę wygląda jak taki wąż czy też smok właśnie wijący się po tej grani. Zobaczcie, jaka jest przejrzystość powietrza. Jak pięknie widać te góry, i jak pięknie widać też, jak rysuje się ten wielki mur. Bałam się tego, że będzie tak jak w Pekinie. Jak byliśmy w zakazanym mieście, widoczność była bardzo niewielka. A tutaj... Zobaczcie sami, jak to pięknie wygląda. Spodziewałam się, że Wielki Mur zrobi na mnie wrażenie. W końcu to jeden z siedmiu cudów świata. Natomiast nie spodziewałam się tego, że będzie tutaj tak um, stromo. Powiem Wam, że do pokonania jest bardzo, bardzo dużo schodów. W górę i w dół, w górę i w dół. Dopiero zaczynamy nasz trekking, ale już czuję, że nogi będą na koniec nie bolały Spodziewalibyście się, że zaledwie godzinę drogi od Pekinu można zobaczyć takie góry. Ludzi troszkę jest. Jeszcze nie było fragmentu, na którym byśmy byli sami. Nie jest to jakiś bardzo duży tłok, no ale jednak też nie można powiedzieć, że nie ma tutaj zupełnie nikogo. Widoki są, no kurczę, piękne. To podejście jest tak strome, jakby się szło niemalże drabinie. Zobaczcie. Ten fragment jest naprawdę bardzo, bardzo stromy. Kist staruszkowie dają radę. Budowa wielkiego muru trwała bardzo długo, gdyby tak popatrzeć, od momentu, kiedy rozpoczęto ten projekt. Jakieś, jakiś trzeci wiek przed naszą erą, chociaż niektórzy twierdzą, że szósty, a może nawet siódmy, ale nawet jak przyjmiemy ten trzeci wiek do XVII wieku, kiedy był rozbudowywany i umacniany, to daje jakieś 2000 lat. Dwa tysiące lat konstrukcji. Być może czyni te, to, ten obiekt najdłużej trwającą. Budową na świecie. Również zanim umożliwiono turystom wstęp do tego miejsca, umożliwiono chodzenie tutaj po tych murach, zrobiono rekonstrukcję oczywiście tych części. I te części, które tutaj znajdują się wokół Pekinu, są najlepiej zrekonstruowane, dzięki czemu najlepiej można sobie wyobrazić, jak ten wielki mur wyglądał w czasach swojej świetności. Doszłam właśnie do końca, niestety. Było bardzo fajnie, ale dalej już przejść. Nie można. Pokażę Wam teraz przez okienko, co widzę. I to jest właśnie ta część, której już dalej nie rekonstruowano. W ogóle ten odcinek, na którym jestem, ma aż 5 km, więc i tak całkiem niezły spacer. Zamurowano tutaj wejście. Niestety, ale zobaczcie jeszcze, bo zostawiono okno. Można zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Wcale nie tak źle. Zobaczcie. Tutaj mur się rozgałęzia. I z tej strony jest taki bardzo słabo zachowany. Ale przyznajcie sami, to by był ciekawy projekt. Przejść sobie tak tym wielkim murem. Słyszałam, że ktoś już tego dokonał, jakaś para Brytyjczyków. I zapewne nie tylko oni, ale jest to... Bardzo kuszące. Fajne jest to, że coś takiego jest w nas ludziach, i to bez względu na to, czy pochodzimy z Chin, czy pochodzimy z Europy, że ciekawi nas to, co jest, no powiedzmy, niedozwolone, ale też to, co jest takie inne. Bo mamy wielki, pięknie odrestaurowany chiński mur, a tutaj ludzie się tłoczą przy okienku, gdzie można zobaczyć, jak wygląda on oryginalnie, ta nieodrestaurowana część jak wygląda nieodrestaurowana część. No, w jakiś sposób nas to bardzo kręci. Muzyka Wracam z powrotem i idę w drugą część. Muzyka Wokół Pekinu dostępnych jest sześć odrestaurowanych fragmentów Wielkiego Muru. Ja wybrałam ten o nazwie Mutianyu. Dlaczego? Po pierwsze, dlatego że uważa się, że jest on jednym z lepiej zachowanych fragmentów. Po drugie, jest w takim bardziej lesistym, bardziej drzewiastym otoczeniu, co wydawało mi się jak na te pory roku jesienią, że będzie piękne ze względu na różnorodność kolorów. Kolejny powód jest taki, że czytałam, że jest to dość mało zatłoczony. Fragment Wielkiego Muru i wyróżnia się również tym, że jest tutaj bardzo dużo wież strażniczych. Na całej tej długości ponad 5 km jest ponad 20 wieżyczek strażniczych, które można tutaj zobaczyć gołym okiem jedna za drugą, co nie jest takie powszechne w innych częściach właśnie muru. To jest właśnie jedna z takich wieżyczek. Piękne widoki roztaczają się z okna, z każdej strony, gdzie nie spojrzeć. Tutaj mamy góry, które są nieco skaliste przypominają troszeczkę nasze taterki. Tutaj jest piękny fragment wielkiego muru. Zobaczcie, jaki on jest również szeroki tutaj. I zajrzyjmy sobie jeszcze z jednej strony. Również piękna górska panorama. Część zachodnia tego muru jest znacznie bardziej zatłoczona i nie ma schodów, co mnie dziwi, bo jak szliśmy tą wschodnią częścią, to schodków było bardzo dużo. Tutaj póki co jest tylko taka no, płytka chodnikowa. Przede mną widzę już wznosi się bardzo taki duży fragment wysoki, spadzisty chińskiego muru, ale to jeszcze jeszcze trochę. Nie ma lepszego miejsca, żeby rozprawić się z wielkim mitem, że Wielki Mur to jedyna budowla wybudowana ludzką ręką, która jest widziana z kosmosu. Otóż nic bardziej mylnego. Pierwsza pisana wzmianka mówiąca o tym, że Wielki Mur jest widziany z kosmosu, a ściślej mówiąc z Księżyca, pochodzi już z XVIII wieku. Później ta historia tak spodobała się ludziom, że była wielokrotnie powielana, a ciekawe i zarazem śmieszne jest to, że przecież wówczas na Księżycu jeszcze nikogo nie było. No, w dzisiejszych czasach już byli i potwierdzili. Niestety niczego z Księżyca nie widać. Wiecie dlaczego? Wielki mur, co prawda, jest bardzo długi, mimo wszystko jest to za mało, żeby mógł być widziany z kosmosu, yy, dlatego że jest za wąski po prostu. Zobaczcie, jaki jest wąski. Tutaj nawet w tym fragmencie jest dosyć szeroki, w tym nieodbudowanym, który widzieliśmy, widać było, że, że były fragmenty również węższe. Nie można niestety czegoś takiego z kosmosu zobaczyć. Jest taki żarcik, że chiński mur to jest najlepszy chiński produkt. 2000 lat i wciąż działa. Złośliwie odpowiadają na to, że faktycznie chiński, bo działa zaledwie 5%, pozostałe 95% jest w totalnej rozsypce. I jak to z chińskimi produktami bywa, nie wiadomo, gdzie zgłosić się po jakąkolwiek gwarancję. Śmieszne. Jest tutaj bardzo dużo osób z flagami, nie tylko dzieci, ale również osoby w średnim wieku, młodzież, osoby starsze. Bardzo popularne jest chodzenie tutaj z chińską flagą. A przede mną, słuchajcie, najbardziej stromy, najtrudniejszy fragment tej części Wielkiego Muru czeka mnie do pokonania 450 schodów. Ale mówią, że jak się to zrobi, to jest się prawdziwym bohaterem. Więc nie ma co gadać. Chyba będę musiała rozebrać kurtkę, bo zrobiło się bardzo gorąco. No i do góry, dotarłam do końca muru po zachodniej stronie. Dalej no iść się nie da, droga jest zamurowana. Chociaż y, mur jest w całkiem niezłym stanie przynajmniej na tym fragmencie, który tutaj widać. Jest taki bardziej schodkowy jak widzieliśmy we wschodniej części. Jest tutaj pan strażnik, który pewnie pilnuje, żeby żaden śmiałek nie przedostał się tam dalej, żeby nikt nie próbował przechodzić dalej. Y, słuchajcie, no ciekawe to było przeżycie. Po pierwsze jestem bohaterem. Bo ten kto Pokonać te 450 schodów jest bohaterem, tak więc udało się podać 5 km długości tego muru. Udało się to przejść. Piękny to był trekking. Zrobił na mnie wrażenie, był w wielu miejscach wzruszający, spełnił moje oczekiwania. Niestety za dużo ludzi jak dla mnie. Mimo tego, że to jest koniec sezonu, to jest początek listopada już i dzień powszedni. A, zobaczcie, to jest ostatnia wieżyczka strażnicza, do której dotarłam. Tutaj ludzie sobie odpoczywają, jedzą, piją. No i jest ich mnóstwo. Ledwie jest gdzie tutaj stanąć czy usiąść. Czeka mnie droga w dół teraz, ale powiem Wam, że gdybym miała okazję jeszcze raz kiedyś tutaj przyjechać i jeszcze raz przyjechać na Wielki Mur, to nie wahałabym się. Chętnie zobaczyłabym również. Inne części. No i ten pomysł, który zaświtał mi w głowie, przejścia całego chińskiego muru, sami przyznajcie, dosyć ciekawy, nie? Dobra, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Chin. Cześć!